Siema widzowie, witam was w specjalu na 100 subskrypcji. Jest to... Tutaj pokażemy właśnie swoją twarz. To jest Wojtek. I to jest generalnie specjal właśnie na 100. Będziemy podchodzić do jakichś randomowych ludzi i dawać im pytania lub przepowiednie. Dobra, mamy pierwszą osobę. Podejdziemy za chwilę. Oczywiście pamiętajcie, żeby pytać się zawsze o to, czy można nagrywać. My robimy challenge taki, że podchodzimy do jakichś osób i generalnie będzie pani losowała karteczkę i na tej karteczce znajdują się jakieś słowa, pytania lub jakieś właśnie przepowiednie.
Trochę jestem mało kumata w tych sprawach komputerowych, no ale czekajcie, to co wam?
Ale nie, że my już nagrywamy i pani po prostu losuje i czy jest zgoda, żeby panią nagrać.
Dobrze, tak.
Zaczekaj, zacznij.
O, pani będzie losowała.
Czekaj, nie, bo nie No.
Tak, nagrywa się?
Tak.
Okej.
I można pokazać właśnie do kamery, co się trafiło. Tutaj są takie zawiniątka. O. Co pani ma?
Będziesz miała papugę, jeśli jej nie masz.
Będziesz miał papugę, jeśli jej nie masz.
Pani będzie miała papugę.
Nie mogę mieć, bo mam 3 koty.
A, <laughs> może pani sobie wziąć.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, do
Do widzenia.
Do widzenia.
widzenia.
Dobrze, i już mamy pierwszą osobę.
Poprawię sobie włosy.
Dobrze. Może pan losować?
Dzień dobry. Wylosowałem sobie. Lubisz świnki? Ale morskie?
Lubi pan świnki?
Czy jeść? Jeść bardzo lubię. Bardzo lubię jeść.
Dziękujemy.
<laughs> I karteczkę może pan sobie
Dobra.
Karteczkę może pan sobie
Na pamiątkę, dziękuję
zachować? Tak.
tak.
panu, dziękuję bardzo i powodzenia życzę w twórczości.
Mhm. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Ja jestem artystyczną duszą, także doceniam takie inicjatywy.
Mhm. Mhm. Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję. I dobrze. Pani może teraz wyciągnąć los. Piesek, ty...
O! Piesek, ty też chcesz wyciągnąć? Chcesz wyciągnąć też?
Jesteś wyjątkowy.
O!
Wyjątkowa.
<laughs>
Chcesz?
No.
No dobra.
Bardzo dobry los. I teraz pan, proszę.
Jaki pan? Ładnie wyglądasz. Dzięki, dzięki.
A przed chwilą mówił, że brzydko wygląda.
Nie, można ten, można.
A, nie można?
Można wziąć.
Na pamiątkę jakoś takiego, chyba że chce pan
A, dobra, dobra.
Chcesz piesia też wybrać?
oddać.
Nie no, nie.
Chcesz wybrać? Za piesia.
I co piesia?
Lubisz psy. <laughs> Lubisz fajne.
Widać. Lubisz siebie? Lubisz siebie? Lubisz siebie?
Fajne.
Dziękujemy.
Dobrze.
Bardzo nam miło.
Dziękujemy, do widzenia, miłego dnia.
Dziękujemy. Do widzenia.
No i generalnie tak właśnie to wygląda, bo niestety pytaliśmy się jeszcze dużo więcej osób, ale większość osób mu albo nie rozumiała po polsku, albo mówiła, że po prostu nie miała czasu.
O! Że nie mają czasu, wymówka, wiadomo.
I dziękujemy za oglądanie i generalnie pa.
Nara.